No hej, zmusiłam Balbę do zrobienia żarcia, ale jej przyszła niedoszła teściowa. Znaczy, no nie będzie teściową e, formalnie, no bo ślubu tutaj nie będzie. Stwierdziła, że jednak woli pizzę, nie będzie czekać na żadne sałatki szefa kuchni e, od kurde złodziejki, która ich okradła, więc no... Nienawiść nadal trwa. A my zaczynajmy odcinek. Tak mi się wydaje, że nam dzisiaj zejdzie Narcyz, ale no nie wiem, nie wiem. Chłop się wziął za granie, więc może byś na jakiś spacer poszedł. Wiem, że grad le- <laughs> leje. Idź sobie na wycieczkę, zapakuj mi się w teczkę. Słuchaj, yy, a weź żonę. Zostaw jego żonę, no. Wiem, że towarzystwa masz mało, ale tutaj mamy coś takiego, wiesz, jak telefon. I możesz sobie do kogoś zadzwonić. Bo twoja żona co prawda jest w chacie, ale mogłaby wstać, bo do pracy czas. No oczywiście, bo po co, nie? Nudzi ci się w życiu.
Where up?
Ewidentnie. Słuchaj, weź wyłów jakąś rybę, to może rodzina będzie zadowolona. Yy, do kogo? Do kotka, no. No rozmawiaj sobie. No, czy ja ci kazałam łowić?
Where up? Shupababa.
Nie kliknęłam pewnie. Dobra, yy, jak wróci, to sobie tutaj opryska.
Ezola.
No i zobaczmy, co z tym, co z tymi roślinami tutaj, bo no, trzeba tutaj y, zaszaleć trochę. Zastanawiam się, czy jak oni kipną, to nie usunę tej y, szklarni, ale wtedy bym musiała tutaj coś wymyślić, no bo już zrobiłam ścieżkę i tak dalej. Ale zobaczcie, jaki podmokły teren mi się zrobił. Autentyk. To wygląda jak podmokły teren. Dobra, nieważne. Yy, no zrobiłam tą ścieżkę. No i teraz tak, tu usuwać? Czy, czy ma to sens? Chyba nie, chyba zostawię. Najwyżej tam ktoś sobie od czasu do czasu coś zasadzi, jak mu się zamarzy. Ale tak wpadłam ostatnio na, na taki pomysł, że to trzeba będzie kiedyś przenieść tu, bo tu <laughs> postawię garaż. Przy chyba ostatnim pokoleniu jakoś tak to było, nie? Że, że oni powinni mieć garaż. Ty nie masz nadal pracy. Gdzie ty chciałaś pracować? A diabli cię wiedzą, nie?
Toma.
Mm. Na razie chcesz iść spać. Dobra dziewczyna, to idź spać, a potem pomyślimy. Balbina, jak ty łowisz? No Balbina, no. Ty pierwszy raz wędkę w dłoniach masz. Chce ktoś wypowiedzieć życzenie może? Przy studni? Chyba nie bardzo. Chyba nikt nie ma takich planów.
Iść do pracy. A na którą ty masz? Wszyscy macie na jedenastą, no tak. Słuchaj, kochana, weź to y, na kompost wynieś. No coś ty ciotce zrobił, Deklu! Niewychowane te dzieciaki w tej rodzinie. Niewychowane. Weź, podaj jakieś śniadanie i będzie dobrze. Czekajcie, ta sałatka nie została schowana, to może tą sałatkę podaj. Łów, ładnie, łów. Łów, łów. <laughs> To mój mózg dzisiaj działa na innym, na innym trybie, wiecie? Dobra, gdzie ty podajesz? No jest ładnie, dobra, podaj na dworze. Też bym jadła na dworze latem. Zobaczcie, jak wszyscy nienawidzą Balby. O, tutaj trochę, a tutaj jest mocno. No to faktycznie ona wybrała tą pizzę, bo ta nienawiść jest silna. Słuchaj, młoda, co robisz? Aha, bo ona jeszcze śpi. Ja jej muszę zdjęcie zrobić, wiecie? No zapomniałam. Boże, nie jedz tego! Hiacynta B. Weź, posprzątaj, posprzątaj, posprzątaj. No kobieto, no. I na kompost, proszę mnie to. A to jest do naprawy, aha. A ktoś tutaj, jak zwykle nie pamiętam, kto ma technikę gdzieś w miarę, no to naprawiaj. Ja was nie ogarniam dzisiaj, naprawdę. Czemu ty nie jesteś w pracy? Bo aha, bo ty dopiero pójdziesz. Na rowerek to polas, ale sikać mu się chce, to nie zlezie. Możesz zrobić, jak zrobisz, to podasz i będzie dobrze. Słuchaj, ty też nie do pracy? Nie poszłaś do pracy? Jestem na nią zła. Ona chce sobie kondychę poprawić. I dobrze, i to jest bardzo dobrze. Proszę ćwiczyć. A nie. Wstyd i hańba. A ty nie chcesz nic, naprawdę. Młody, co rob... Rozłączasz się. No dobra, no to zachowaj. Jej, Balba dostała awans! Balba, Balba. Dobra, chodź jeść w nagrodę. A, nawet pizzę przywiozła, patrzcie. Z jednym listkiem. Ej. <laughs> Jeden listek jest na tej pizzy tego, Boże, bazylii. Co, co to ma być? Co to zaszło? Czemu, czemu jeden? Czy to jest jej ciuch? Nie, to jest jej ciuch. To jest jej ciuch. Ale wygląda jak przypalony liść bazylii. Aha, fajnie. Balba tyle co wróciła. Się najedz, dziewczyno. Tu z teściową, która cię nienawidzi.
Czy Balba może być w jakikolwiek sposób spokrewniona z tym, z, Boże, jak on się nazywa? Z Jackiem. Zapomniałam, nie? Zapomniałam. A, nie to. Tu. Być może. <laughs> No cóż, bywa. Nieważne, Balba jest teraz tutaj w rodzie. Po prostu taka twarz jest modna. Coś jeszcze chcesz? Może tu byś poszedł? Może byś wyczyścił? Nie, tam zostaw Sonię. Sonia najprawdopodobniej faktycznie zostanie wampierzem i będzie sobie z Dianą dogorywać gdzieś tam. Znaczy, no jak Dianę uczłowieczę, to już nie, ale... Ale wiecie, o co chodzi. Postawię jej wielki pałac gdzieś... Gdzieś tam. Gdzie nie sięga wzrok i <laughs> koło cmentarza. No i będzie sobie tam żyła ze swoim wampiorzem. Także no. No co ja mam począć? Nie! No! Żadnych autek. Narcyz, żyjesz? Chyba nie bardzo. Chyba będzie nam e, tutaj e, kitował. To weź wstań, nie będziemy czekać na zmiłowanie. Osiągnąłeś w życiu wszystko. No tylko nie udało mi się zamienić go w simorośl, co było takim podtekstem w tym, że posadzić sobie jabłonkę, co złego może się stać. No ale cóż, bywa. Nie każdy musi. Dalej wstawaj. Umieramy? Nie? No nie, bo pełna godzina minęła, to chodź. Chodź, umrzesz sobie tu na dole. No i jeszcze łóżeczko poprawi, super. Jak się okaże, że nie, no ale chyba tak, jest siedemdziesiąt dni. Także ładnie pociągnął, trzeba mu to przyznać. Mój rekordzista miał osiemdziesiąt parę, ale to chyba w gaju. I miałam takie, Boże, czemu jeszcze nie chcesz umrzeć? O, weź to odłóż. Bo ktoś przylazł i nie odłożył. Tak, tak o siebie nie dbają. Przy okazji możesz iść na kibel i jak cię w, w kiblu zastanie śmierć, to będzie okej. To jest wściekły na to. Ech, nie przejdzie mu do końca. Czy to tutaj właśnie? Tak. Jeszcze może zdążysz, ej. Jeszcze może sobie popryskaj.
No.
Jak tam idzie? Idzie. Dalej, pryskaj. Nie! O nie! Na schodach go dorwał. Nie teraz. Poza tym jesteś stary. No nano.
No idź, idź. Dzięki. No to go... Łe, nie dostał tego. No cóż, no bywa. Przenieś, przenieś, przenieś. Tak, do parku. Mhm. Dobra, kto tam dostał? Jego żona, nie? Dost- o, ona by chciała życzonko. Dobra. O Jezu, chodź wypowiesz sobie życzenie. Znaczy, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł w tym momencie, ale dobra. Co byś chciała? Kasę, nie? Kasa zawsze na plus. O Jezu, załamana ona. Biedna. No żal mi jej. No ale przyzwyczaj się, teraz ludzie będą kipać nam tu. Chcesz logikę, a jest ci potrzebna? No nie bardzo. Kreatywność chcesz, no i to tak, to możemy ci spełnić. Możesz wywalić ten szkic potem. Mm. Głupoty. Głupoty. Gdzie ty jesteś? A tu. Takie e, szwagierka, oszalałaś. Dobra, ale chłopakom aż tak przez ojca nie zjechało. No, może Andrzej, ale on może dostanie, rob- znaczy awans, robotę dostanie, mhm. A tak to może pójść na rybki. Proszę. No ja wiem, że widziałaś, jak wujek tutaj bierze i odchodzi. Ale no, sorry. Ktoś zostawił kawałek pizzy tak luzem. Ach, ach. No i jak tam? O, proszę. Ile tu mamy? Weź tą kasę. No nie rycz no. Już? Już? Tyle co? I weź tą kasę, powiedziałam. Ile? Tysiąc. No dobra, zawsze to coś. Młody, a czemu tutaj wystrój ci się nie podoba? Co tu zaszło, że jest brzydko? Nie wiem. Przecież tu jest pięknie. Cze- czemu mu się wystrój tu nie podoba? Co tu się stanęło się? Co wy macie z tym wystrojem? O co chodzi? Co wam się nie podobuje? Halo? Roślinki gdzieś zdechły? No chyba nie.
Co jest? No. No bywa, no. Balbina, śmierdzisz. Nie idziesz. A dobra, idź, taka śmierdząca. Bo inaczej padnie na pysk i tyle z tego będzie. Dobra, potem się wykąpiesz, a ty też idziesz spać. No i chyba możemy teraz Balbinę zaciążyć, prawda? Ale to ona by musiała, e, się ogarnąć i będziemy myśleć. Tutaj będzie jedno dziecko, mimo że w tym spisie mam, że, y, może być dowolna liczba, ale wiecie, rozumiecie, ja nie ogarniam, jak tutaj jest ich dziewiątka, co dopiero dowolna liczba, nie? Także i w salonie same najdroższe meble. Ej, to ja zaraz wracam. Będziemy tutaj uzupełniać.
One hour later.
<laughs> Dobra. <laughs> Miałam wstawić im nowe meble, ale się okazuje, że większość już dałam z tych takich najdroższych. Na krzesło mi nie starczyło i ponieważ musiałam wstawić kominek, i jeszcze fikus musi tutaj trafić, ale to potem, to nie mam jak ten. Szybko, nie mam za co telewizora kupić. Także... O, patrzcie, jak pięknie.
Mm.
Ogrzej dupkę. A potem możesz sobie porozmawiać z Adą, no. Nie przechwalać się tam. Bo spędzajcie razem czas i będzie fajnie, fajnie dziewczyny, ale, ale może jednak tak, dziękuję. No to bardziej logiczne, że tak siedzicie, a nie, że jedna tu, druga... E, baby.
Singua Peshtar.
Dobra. Oby tylko strażak się jeszcze nie pojawił, bo to tak trochę za wcześnie. Dobra, słuchaj, jak wstaniesz, to się wykąpiesz, to skorzystasz, wyczyścisz. A Sonia, chodź, chodź, podejdź tu. W ogóle Soni też bym pokój musiała wymienić, bo, bo już ma taki... A tu nie mam lampy? Serio? Serio? Tutaj żadnej lampy nie dałam? Ta, taką! <laughs> Ojej, no ale... No kurde, czemu by nie? No mają mieć drogo, mają być yy, wypaśne te pomieszczenia, także no... Dwa, dwa takie żyrandole, no pięknie. No może jednak y, wszystkie światła to się włączą? Włącz. To pomieszczenie? Co tak słabo z tym światłem? To może jeszcze jakieś stojące im dokupię. Tak, wiem, wydaję kasę na lampy zamiast poczekać, żeby telewizor kupić, ale dobra.
A nie ma takiej pasującej? Serio? Serio, gro? Mamy coś takiego, ale to to nie. To mi nie pasuje. No nie, no to jest smutne w tym momencie. No dobra, to ta może być, tylko tu niech sobie stanie. I... O, i tu. Chociaż tutaj to by można dać, yy, wiecie co, etażerkę. Moje, moje ulubione. Mm. Kurde, tą bym dała. O, i tutaj na niej postawić wtedy jakąś lampę. Taką małą. To jest do kompletu do tamtej, tak żeby też... Jaka ta jest? To jest taka, nie? No. To jest bardziej to, tylko że znowu nie mamy takiego... Bez sensu. Gro, no co z tobą, no. To chyba to. Ale teraz muszę tu zamienić na takie bardziej złote. No powiedzmy. No i teraz to pasuje jako tako. Dobra, dobra. Już nie kombinujmy. Czy to się przesunęło? Czy mi się wydaje? Dobra, nieważne, nieważne. Ktoś by mógł awans mieć, a ty byś powinnaś, byś, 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 byś. Ty powinnaś poszukać pracy. Aha, fajnie. Nikt tego nie naprawił. No to cóż. Soniszczę. Aaaa! Dobra, to był zły pomysł. Tego się nie spodziewałam. Dobra, chodź się wypierz. To może jednak zadzwońmy po majstra. Kto tutaj jest na nogach? Albin jest. Bo, bo zaraz nam połowa rodziny zostanie porażona i umrze. A, a, a tak nie może być. Gdzie jest majster? A dobra, skorzystamy z tego i sobie wybierzemy, który ma się pojawić. O! Jest aż jeden do wyboru. Tak. <laughs> Chciałam zobaczyć, czy w ogóle coś się wygenerowało, tak wiecie, nie? Ale jest tylko jeden do wyboru. Ogólnie tego, z tego nie korzystam. Muszę to wyjąć w końcu, ale, yy, ale zapominam. Także no. Dziwne, że jeszcze żaden nowy złodziej się nie wygenerował, chociaż teraz jak postawiłam te rzeczy, to może i. Znaczy te rzeczy, ten kominek. Potrzebujemy ośmiu tysięcy na telewizor, ten wiszący, bo tylko taki może tutaj wejść, więc nie będzie to najdroższy telewizor w opcji, ale no jakiś będzie. Chyba że ustawimy kanapę odwrotnie. O tak. Um.
Bez sensu. Nie, to nie ma sensu, bo mi się nie zmieści wtedy fotel. Także, no cóż, bywa. Ona dopiero na siedemnastą, także luzik. Sonia, dobra, jak przyjedzie ten, to poszukamy pracy. Weź to sprzedaj. Co to jest w ogóle? Widzieliście kiedyś tak białe jabłka? Oprócz jakichś tam shortów gdzieś albo filmików na TikToku? Ja nie mam TikToka, ale koleżanka mi pokazywała, czy to jest możliwe i, i nie. Ale, <laughs> ale widzieliście to, że one są jakości nie jedz. Nie wolno. <laughs> Eksperyment. Także sprzedamy je. Trochę zarobimy.
Stalry.
Ludzie kupią. Dobra, fajnie, że tutaj jest popsute. Fajnie, fajnie. Yy, ale to przyjdzie, to, to, to będzie okej. Sprzedaj bakłażany. Co ty byś chciała? To możemy ci zapewnić. Gdzieś na pewno latają. Tu ostatnio były, ale tu ich nie ma teraz. No i na pewno gdzieś będą, no. No a którędy pani tam chce wleźć? Tu się wchodzi. Balba! Chodź tutaj, bo Sonia miała pracy szukać. Pełen. Pełen, pełen. Potrzebujemy kasy, moja droga. Nie no, weź, nie będziesz się ze mną zaprzyjaźniać. W ogóle musimy mi zmienić fryzę, bo ja mam seledynowe włosy teraz. Szukaj. Ja nie wiem, czy chłopacy by jej załatwili pracę w tym. Zdzisław gra w grę y, słowną ze swoim szefem po godzinach. W pewnym momencie Zdzisław zauważa siedmioliterową kombinację wśród swoich klocków z literami. To prawdopodobnie zapewniłoby mu zwycięstwo. Czy powinien ułożyć? Tak. <laughs> Bach! Zdzisław układa słowo rozruba i wygrywa grę. Jego szef jest pod wielkim wrażeniem stylu gry i błyskotliwości przeciwnika, po czym daje mu awans. Tak trzeba żyć. Mm, szukaj. Balba, a ty nie umiesz się sobą zająć? Weź się przebierz. No i pięknie, pięknie, Zdzichu, jestem dumna. Teraz będzie z żoną? Nie. Teraz jest oszustem. Mm. Pracownik schroniska. No gdzie Balba w schronisku? Nie, no gdzie? Balba! Sonia, Sonia, Soniszcze. Myślałam o Balbie. Yy, strażak nie. Okej. Dobra, to ja myślę, że chłopaki by jej załatwili pracę. Edytor, yy, kariery, Sonia.
Wybierz karierę. Gdzie to było? Dobra, możesz być kieszonkowcem. I znowu nadal wściekła na Balbę. Balba, nie chlej tyle, no. Dobra, y, to tak, skoro wszyscy są w domu, to Balba tu. Zdzichu! Do wyra. Czy na wyro. Dobra, zdążymy. Mam nadzieję, że wyjdzie.
Gross.
Y, I słuchaj, y, jest taka opcja, nie? No to się zobaczy. Słuchaj, słuchaj, wstawaj, praca. Zdzichu, a ty wiesz, też wstawaj. Wiecie co? Zatrudnimy ogrodnika, bo w sumie teraz możemy. Więc, a więc, a więc, to będzie ostatnia rzecz, jaką wykonamy. E, zadzwoń usługi. No, tam wystrój kuleje, nie? Więc zatrudnimy ogrodnika i będzie dobrze. Tak. No dobra, to czy Balba będzie miała to dziecko, czy nie będzie miała tego dziecka, to dowiemy się w następnym odcinku, a w tym momencie, jak zwykle, przy chlejącej rodzince, bo patologia musi się szerzyć, zachęcam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a chcielibyście, do napisania pod tym i pod kolejnym filmem. Pa!